Boli ste fantastickí a idem na Slovensko domov s tým, že poľskí cyklisti asi majú rakety v zadku, lebo <laughs> išli ste vynikajúco a ja pevne verím, že na budúce to príde lepšie a naozaj budeme tu aj za Slovensko v takom počte cyklisti, že by sme si to rozdali. Niekde na ceste alebo v lese. Do zobaczenia.
Dziękujemy bardzo wielka. Marcin, czy dwa słowa do uczestników? Bardzo cię proszę.
Dziękuję bardzo, że przybyliście tutaj do, do Sanoka na wyścig. Sanok zawsze myślę, że będzie otwarty dla kolarstwa i tych imprez będziemy robili na pewno dużo więcej. Zapraszam w przyszłym roku.
Ja tak zapomniałem dodać, oprócz tego, że wychwalałem Marcina pod niebiosa z jego wynikami, bo to jest wszystko prawda, no ale Marcin tutaj z ekipą U K S Mosil Sanok, z klubem rowerowym, którego gdzieś tam, dokładnie nie wiem, czy jest prezesem, czy jest, patronuje przynajmniej ze swoimi wynikami. Miejsce Arena Sanok, dzięki panu burmistrzowi, jest to fajne miejsce na otwarcie, na zamknięcie. A Marcin z ekipą przygotowywał te wszystkie, całą trasę technicznie Marcin przejechał ze mną, on był najbardziej odpowiedzialny za to, żeby to się trzymało technicznie, w sumie, żeby było fajnie. Dziękujemy Rafałowi Maksiowi, który jest też przy okazji, bardzo bym chciał pogratulować i podziękować. Myślę, że w przyszłym roku jeszcze nam wyjdzie coś. Yy, młodym kolegom, którzy cały czas się kręcili, bo to nie widać wszystkiego, nikt, nikt nie stoi przed tym i nie patrzy, nie czeka na od razu pochwałę, tylko kręcą się gdzieś, coś robią, tutaj nie ma, tu imprezy dla dzieci wczoraj też w międzyczasie wyście pojechali, oni przygotowali, dzieci były szczęśliwe, pan burmistrz wręczał, widział, jak dzieci się cieszą, nasze dziewczyny, którym dziękuję, pracowały w biurze też, starały się jak mogły pomagać i się owijać i chyba dużo błędów nie popełniły, myślę, że żadnego, bo ja jestem zadowolony. I dziękuję <laughs> wam. Może jakby było czterysta, sześćset osób, to może by się gdzieś pogubiły, ale byśmy szybciutko ściągnęli następnych sześć i by było też fajnie. Dalibyśmy radę. Słuchajcie, ja już kończę pleść. Pozwolę poprosić sobie pana burmistrza o zakończenie, jak wczoraj otwierał, żeby miało to powagę. A nie, nie dadzą zakończyć.
Ja w imieniu organizatorów pozwoliłem sobie wziąć jako najstarszy uczestnik mikrofon, żeby podziękować organizatorom za wspaniałą sportową część imprezy, ale również za atmosferę, taką prawdziwie serdeczną, galicyjską atmosferę. A dla pana burmistrza to taką, to nie anegdota, nasz kolega, który musiał wyjechać.
Odbieraliśmy nagrody. Bezpośrednio ze Szwajcarii przyjechał na imprezę do Sanoka. Jak zobaczył miasto Sanok, rynek, uliczki, to powiedział, po co ja jechałem do Szwajcarii? Tu jest tak pięknie, o wiele ładniej. Więc gratuluję samorządowcom, że tak pięknie miasto odnowili i w, tak, w takiej atmosferze go trzymają. Co tu dużo mówić? Wiemy z przekaziorów, co mówi się na temat Polski B. My, będąc uczestnikami takiej imprezy, możemy to ocenić właściwie. Jeszcze raz gratuluję. Do zobaczenia w przyszłym roku.
To ja już teraz szybko przekazuję panu burmistrzowi, żeby nie zginął po drodze.
A ja na koniec chciałem powiedzieć, że pewnie szkoda, że tak było mało czasu w ciągu tych dwóch dni, bo w Śródmieściu są dwa fajne muzea. I Beksiński, i, i ikony. Po drugiej stronie Sanu jest drugie muzeum, które wpisane, bo dwa sanockie muzea wpisane są do encyklopedii Larousse'a jako jedne z trzydziestu polskich muzeów godnych polecenia. Więc jeżeli nie dzisiaj, to zapraszam. A jeżeli Państwo dobrze czuliście tutaj, to nam jest miło. Dziękuję. Zapraszamy ponownie.
No to ja teraz sobie pozwolę powiedzieć, no szkoda, że już musicie jechać. <laughs> Do widzenia. Na rowery i do domu. O, jeszcze. Nie, nie, nie skończymy tak szybko.
No przepraszam, ale zapomniałem powiedzieć tego, co, od czego powinienem był zacząć. Dziękuję Krzyśkowi. Dziękuję serdecznie Krzysztofowi bardzo za wszystko, bo to był od początku jego zaangażowanie, ale oprócz tego wszystkim tym, którzy tworzą sanockie środowisko rowerowe. Dał tego dobry przykład Marcin, no ale jest jeszcze Rafał, jest Max i cała grupa osób kochających tą dyscyplinę, rower i to się rozszerza.
Pa, pa.